Na naszej planecie istnieją miejsca tak niezwykłe, że wyglądają jak wyjęte z filmu science fiction. Wyobraź sobie wyspy, gdzie ludzie widzą świat wyłącznie w czerni i bieli, wioski, w których mieszkańcy robią zakupy i pływają bez ubrań, albo wyspę mniejszą od jednego boiska piłkarskiego, o którą rywalizują dwa całe państwa. Są także miejsca, gdzie mieszkańcy muszą nosić maski gazowe przez cały czas ze względu na nieustającą aktywność wulkaniczną, a także miasto położone na wysokości ponad 5000 metrów, gdzie tysiące ludzi żyje w niekończącej się nadziei na znalezienie złota. Przygotuj się na poznanie 10 najdziwniejszych, najbardziej tajemniczych i niezwykłych miejsc na naszej planecie. Rozpoczynamy naszą podróż na odległej wyspie Pingelap w Mikronezji, znanej na całym świecie jako Wyspa Daltonistów. Ten odizolowany skrawek ziemi jest domem dla rzadkiej choroby genetycznej zwanej achromatopsją, która sprawia, że osoby nią dotknięte widzą świat wyłącznie w odcieniach czerni, bieli i szarości. To, co czyni Pingelap tak wyjątkowym, to fakt, że około 10% jego populacji żyje w tej monochromatycznej rzeczywistości. Zjawisko to od dziesięciolecia fascynuje naukowców i podróżników. Wysoka częstotliwość występowania achromatopsji na Pingelap ma swoje źródło w tragicznym wydarzeniu z 1775 roku. Potężny tajfun zniszczył wyspę, pozostawiając przy życiu jedynie około 20 osób. Wśród ocalałych był wódz wyspy, który nosił gen odpowiedzialny za tę chorobę. Drastycznie zmniejszona i odizolowana populacja sprawiła, że gen ten był przekazywany z pokolenia na pokolenie, szybko się rozprzestrzeniając i czyniąc achromatopsję powszechnym zjawiskiem na wyspie. Życie w świecie bez kolorów całkowicie ukształtowało codzienność mieszkańców Pingelap. Dla nich kolory po prostu nie istnieją, a największe znaczenie mają odcienie światła, tekstury i kontrasty. Ta niezwykła zdolność do dostrzegania subtelnych detali pozwala im poruszać się w otoczeniu z imponującą precyzją, nawet w warunkach słabej widoczności. Sama wyspa również dostosowała się do unikalnych potrzeb swoich mieszkańców. W szkołach stosuje się metody nauczania niezależne od kolorów, a budynki są projektowane z myślą o kontraście, a nie żywych barwach. Co ciekawe, mimo tej przypadłości mieszkańcy Pingelap odnaleźli piękno w swoim własnym sposobie postrzegania świata. Naukowcy z całego świata nadal badają to zjawisko i mają nadzieję, że badania prowadzone na Pingelap przyczynią się do przełomowych odkryć w leczeniu achromatopsji oraz innych zaburzeń wzroku. Położona na pustyni Karakum w Turkmenistanie Brama Piekieł, czyli krater Derweze, to miejsce, które przyciąga ciekawskich i poszukiwaczy przygód z całego świata. To niezwykłe zjawisko to gigantyczny, płonący krater o średnicy około 70 metrów i głębokości 30 metrów, który nieprzerwanie płonie od ponad 50 lat. Choć jego surrealistyczny wygląd przypomina scenerię z apokaliptycznego filmu, historia tego miejsca jest równie fascynująca, co niepokojąca. Początki Bramy Piekieł sięgają 1971 roku, kiedy radzieccy geolodzy prowadzili odwierty w poszukiwaniu gazu ziemnego w tym rejonie. Podczas prac ziemia zapadła się, tworząc ogromny krater i uwalniając toksyczne gazy do atmosfery. Aby zapobiec katastrofie ekologicznej, naukowcy podjęli decyzję o podpaleniu gazu wierząc, że spali się on całkowicie w ciągu kilku dni. Jednak to, co miało być tymczasowym rozwiązaniem, zamieniło się w wieczny spektakl. Dekady później płomienie wciąż pochłaniają podziemny gaz, czyniąc to miejsce zarówno imponującym, jak i przerażającym widokiem. Mimo że Brama Piekieł fascynuje turystów, wielu miejscowych postrzega ją jako miejsce przeklęte, symbol nieprzewidywalnych konsekwencji ludzkiej ingerencji w naturę. Chociaż rząd Turkmenistanu wielokrotnie rozważał wygaszenie ognia w celu ochrony środowiska, jak dotąd płomienie wciąż się tlą, podsycając tajemnicę i grozę otaczającą to unikalne miejsce na świecie. Teraz przenosimy się do południowej Francji, gdzie znajduje się Cap d'Agde, jeden z najsłynniejszych na świecie kurortów naturystycznych. W tym nadmorskim mieście życie bez ubrań jest powszechnie akceptowane, a ludzie cieszą się tą swobodą w różnych miejscach, takich jak plaże, restauracje, a nawet supermarkety. Strefa naturystyczna Cap d'Agde to zamknięta społeczność, w której mieszkańcy i goście mogą bezpiecznie i z szacunkiem żyć nago, co zapewnia wyjątkowe doświadczenie bliskości z naturą. Tym, co czyni Cap d'Agde wyjątkowym, jest pełna integracja naturyzmu ze wszystkimi codziennymi aktywnościami, robienie zakupów, pływanie w publicznych basenach, a nawet korzystanie z nocnego życia odbywa się tutaj bez potrzeby zakładania ubrań. Wszystko w atmosferze wzajemnego szacunku i akceptacji. Miasto wyróżnia się tym, że promuje wolność osobistą, jednocześnie egzekwując jasne zasady kulturalnego współżycia. Dla wielu naturyzm w Cap d'Agde to coś więcej niż tylko chodzenie nago, to filozofia życia promująca dobre samopoczucie, akceptację własnego ciała i harmonię ze środowiskiem. Warto podkreślić, że mimo wszechobecnego naturyzmu, wzajemny szacunek między odwiedzającymi jest kluczowy, co pozwala każdemu cieszyć się tym niezwykłym doświadczeniem w komfortowy i bezpieczny sposób. W odległym sercu Japonii, ukryta w górach prefektury Tokushima, leży Nagoro, wioska, która wygląda jak żywcem wyjęta z surrealistycznego filmu, znana jako Wioska Lalek. Nagoro to miejsce, w którym przeszłość i teraźniejszość mieszają się w niepokojący sposób. Powód? Wioskę zamieszkuje ponad 350 naturalnej wielkości lalek stworzonych przez jedną mieszkankę, aby zastąpić dawnych mieszkańców, którzy odeszli. Dawniej Nagoro była prosperującą społecznością rolniczą, jednak jak wiele wiejskich obszarów Japonii została dotknięta masową migracją młodych ludzi do dużych miast w poszukiwaniu pracy i lepszych perspektyw. Z biegiem lat liczba mieszkańców drastycznie spadła do mniej niż 30 osób, z których większość to starsi ludzie. Dla Ayano Tsukimi, mieszkanki, która wróciła do wioski po dekadach nieobecności, pustka po dawnych sąsiadach stała się nie do zniesienia. Wtedy postanowiła zacząć tworzyć lalki ze słomy i tkanin, aby wypełnić tę samotność. Każda lalka jest starannie wykonana tak, aby przypominała osobę, która wyjechała lub zmarła, ubraną w tradycyjne stroje i umieszczoną w miejscach, które dawni mieszkańcy często odwiedzali. Rybacy, rolnicy, uczniowie, a nawet całe rodziny można zobaczyć w różnych częściach wioski, ustawionych w codziennych scenach, jakby czas się tam zatrzymał. W W Japonii istnieje miejsce, które wygląda jak sceneria z filmu science fiction, wyspa Miyake-jima. Położona w archipelagu Izu, wyspa jest domem dla wyjątkowej społeczności, w której mieszkańcy muszą przez cały czas nosić maski gazowe. Powód? Aktywny wulkan Mount Oyama, który nieustannie uwalnia toksyczne gazy do atmosfery, sprawiając, że codzienne życie na wyspie jest czymś zupełnie niezwykłym. Historia Miyake-jima naznaczona jest siłą natury. Od początku XX wieku wulkan wielokrotnie wybuchał, zmuszając mieszkańców do ewakuacji i drastycznie zmieniając ich życie. Najbardziej dramatyczna erupcja miała miejsce w 2000 roku, kiedy Mount Oyama wyrzucił ogromne ilości dwutlenku siarki. Sytuacja była tak poważna, że cała populacja musiała opuścić wyspę na prawie 5 lat i mogła powrócić dopiero wtedy, gdy warunki stały się choć trochę bezpieczniejsze. Jednak nawet po powrocie życie na Miyake-jima nigdy nie wróciło do normy. Chociaż erupcje osłabły, ciągłe wydzielanie toksycznych gazów trwa. Dlatego noszenie maski gazowej to nie tylko środek ostrożności, to konieczność. Na całej wyspie rozmieszczone są alarmy ostrzegające mieszkańców o niebezpiecznie wysokim poziomie dwutlenku siarki, a każdy musi być gotowy do natychmiastowego założenia maski. Pomimo tych trudnych warunków społeczność Miyake-jima wykazuje niezwykłą odporność. Mieszkańcy nauczyli się dostosowywać do wymagającego środowiska, a wyspa przyciąga również ciekawskich turystów, którzy chcą na własne oczy zobaczyć, jak wygląda życie w tak niezwykłym miejscu. Kilka kilometrów od miasta Meksyk znajduje się miejsce, które intryguje odwiedzających i budzi ciekawość. Wyspa Lalek. To niezwykła sceneria, gdzie lalki w różnych kształtach i rozmiarach wiszą na drzewach, słupach i są rozsiane po całej wyspie. Na pierwszy rzut oka może się wydawać jedynie ekscentrycznym miejscem, ale to historia stojąca za nim naprawdę przyciąga uwagę. Wszystko zaczęło się od Don Juliana Santany Barrery, mężczyzny, który postanowił zamieszkać samotnie na tej małej wyspie. Według lokalnych opowieści w latach 50. XX wieku Don Julian znalazł ciało dziewczynki, która utonęła w wodach jednego z kanałów. Wierząc, że jej duch nadal przebywa na wyspie, zaczął wieszać lalki, które znajdował w okolicy jako formę ochrony duchowej i hołdu dla dziecka. Dla niego lalki były symbolem utrzymania pokoju na wyspie i oddania czci zmarłej dziewczynce. Z biegiem lat Don Julian kontynuował swoją misję. Zbierał lalki z rzek, wysypisk śmieci lub otrzymywał je od odwiedzających. Każdą z nich starannie umieszczał w różnych miejscach, przekształcając wyspę w coś wyjątkowego, a jednocześnie tajemniczego. Dziś, spacerując po wyspie, trudno nie być zaskoczonym ilością lalek i niezwykłą atmosferą, którą tworzą. Po śmierci Don Juliana wyspa zyskała światową sławę i stała się celem turystycznym. Mimo swojego osobliwego wyglądu panuje tam atmosfera spokoju i szacunku. Wielu odwiedzających przyjeżdża, by spróbować zrozumieć, co skłoniło Don Juliana do poświęcenia życia tak niezwykłej misji.
Na Litwie, niedaleko miasta Szawle, znajduje się jedno z najbardziej zagadkowych i imponujących miejsc w Europie – Góra Krzyży. Na pierwszy rzut oka przypomina scenerię z koszmaru. Tysiące krzyży w różnych rozmiarach i stylach wyrastają z ziemi niczym ponury, cichy las. Jednak dla Litwinów jest to potężny symbol wiary, oporu i tożsamości narodowej. Początki Góry Krzyży owiane są tajemnicą. Uważa się, że pierwsze krzyże postawiono tam w XIX wieku jako symbol żałoby i sprzeciwu po nieudanych powstaniach przeciwko rosyjskiemu imperium. W czasach sowieckich, gdy Litwa została włączona do Związku Radzieckiego, miejsce to stało się aktem oporu. Komunistyczne władze wielokrotnie niszczyły Górę Krzyży, burząc i paląc krzyże, jednak za każdym razem Litwini w tajemnicy powracali, by postawić nowe, podkreślając swoją wiarę i kulturę. Obecnie liczba krzyży na wzgórzu szacowana jest na ponad 100 tysięcy i stale rośnie. Oprócz tradycyjnych drewnianych krzyży można tu znaleźć misternie wykonane metalowe rzeźby, wiszące różańce, a nawet wiadomości zapisane na kawałkach materiału. Każdy z nich niesie ze sobą unikalną historię poświęcenia, bólu lub nadziei. Choć wielu turystów odwiedza to miejsce z czystej ciekawości, dla Litwinów Góra Krzyży jest świętym miejscem. W 1993 roku odwiedził je papież Jan Paweł II, odprawiając tam mszę, co jeszcze bardziej umocniło duchowe znaczenie wzgórza dla litewskiego narodu. Ukryte w głębi prowincji Shanxi w Chinach, mauzoleum Qin Shi Huanga jest jednym z największych archeologicznych tajemnic świata. To imponujące miejsce jest grobowcem pierwszego cesarza Chin, Qin Shi Huanga, który zjednoczył kraj w 221 roku po i nakazał budowę kompleksu grobowego tak wielkiego jak jego potęga. To, co czyni to miejsce tak fascynującym, to fakt, że choć zostało odkryte w 1974 roku przez lokalnych rolników kopiących studnie, główny grobowiec cesarza nigdy nie został otwarty. Archeolodzy obawiają się, że obecna technologia nie jest wystarczająco zaawansowana, aby zachować jego zawartość. Ponadto starożytne zapisy sugerują, że grobowiec zawiera śmiertelne pułapki oraz sztuczne rzeki rtęci, mające symbolizować Yangtze i Huanghe, które podobno do dziś wydzielają toksyczne opary. Jednak to, co naprawdę przyciągnęło uwagę świata, to armia terakotowa odkryta wokół grobowca. Tysiące naturalnej wielkości wojowników, każdy z unikalnymi rysami twarzy, ustawionych w szyku bojowym, by chronić cesarza w jego życiu pozagrobowym. Ta armia, składająca się z żołnierzy, koni, a nawet rydwanów, jest uważana za jedno z najwspanialszych odkryć archeologicznych w historii. Budowa grobowca była ogromnym przedsięwzięciem, w które zaangażowano około 700 tysięcy robotników przez kilka dekad. Qin Shi Huang chciał zapewnić, że jego władza przetrwa nawet po śmierci, dlatego nie szczędził wysiłków, by stworzyć pełne podziemne królestwo.
Wysoko w Andach peruwiańskich znajduje się miejsce równie fascynujące co ekstremalne – La Rinconada, najwyżej położone miasto świata, położone na wysokości 5100 metrów nad poziomem morza, budzi jednocześnie podziw i szok ze względu na swoją trudną rzeczywistość. Z populacją sięgającą około 50 tysięcy mieszkańców, miasto opiera się niemal wyłącznie na wydobyciu złota, działalności, która karmi marzenia o bogactwie, ale jednocześnie naraża mieszkańców na ekstremalnie trudne warunki. Życie w La Rinconadzie jest dalekie od normalności. Brak bieżącej wody, systemu kanalizacji czy odbioru śmieci sprawia, że codzienność mieszkańców to nieustanna walka z ubóstwem. Temperatury często spadają poniżej zera, co dodatkowo utrudnia przetrwanie, zwłaszcza tym, którzy mieszkają w prowizorycznych domach nieprzystosowanych do surowego klimatu. To, co utrzymuje miasto przy życiu, to obietnica złota. Większość pracowników działa w systemie zwanym cacorreo, gdzie przez wiele tygodni pracują bez stałego wynagrodzenia, z nadzieją, że będą mogli zatrzymać część wydobytego kruszcu. To ryzykowna i często niesprawiedliwa gra, ponieważ złoto nie zawsze jest wystarczające, by utrzymać rodziny. Dodatkowo La Rinconada niemal całkowicie pozbawiona jest praw i infrastruktury rządowej. W tym chaosie przetrwanie zależy bardziej od zdolności adaptacji niż jakiejkolwiek oficjalnej pomocy. Mimo to miasto wciąż rośnie, przyciągając ludzi szukających szansy na lepsze życie, choćby najmniejszej. Na środku jeziora Wiktorii we wschodniej Afryce znajduje się mała wyspa, która przeczy wszelkim oczekiwaniom – Migingo. Mimo swojej mikroskopijnej powierzchni, mniejszej niż połowa boiska piłkarskiego, wyspa jest uważana za jedno z najgęściej zaludnionych miejsc na świecie. To labirynt blaszanych domów, ściśniętych jeden obok drugiego, unoszących się nad wodą, gdzie setki ludzi dzielą niewiarygodnie ograniczoną przestrzeń. Historia Migingo zaczęła się skromnie. W latach 90. XX wieku rybacy odkryli, że wody wokół wyspy obfitują w ryby, takie jak tilapia i okoń nilowy, co skłoniło ich do zakładania małych osad w celu połowu. Z czasem reputacja tego miejsca jako jednego z najlepszych łowisk w jeziorze Wiktorii zaczęła przyciągać coraz więcej ludzi. Dziś Migingo jest strategicznym punktem dla przemysłu rybnego, zamieszkiwanym przez rybaków, handlarzy, a nawet właścicieli barów i małych sklepów, które obsługują tętniącą życiem społeczność. Ale Migingo fascynuje nie tylko swoją niezwykłą gęstością zaludnienia. Wyspa jest także przedmiotem sporu terytorialnego między Kenią a Ugandą. Oba kraje roszczą sobie do niej prawa. Ten konflikt polityczny regularnie wywołuje napięcia, jednak dla mieszkańców priorytetem pozostaje praca i codzienne życie. Ludzie żyją tu ramię w ramię, ignorując spory graniczne i koncentrując się na utrzymaniu, jakie zapewnia im rybołówstwo. I tak dochodzimy do końca tego filmu. Podziel się swoją opinią na temat 10 najdziwniejszych miejsc na Ziemi w sekcji komentarzy. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Kliknij wideo, które pojawiło się teraz na ekranie. Jestem pewien, że spodoba Ci się nasz kolejny materiał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.